No, Don Diego wielkim faworytem jest w tym pojedynku, ale myśli pan, że Słomka jest w stanie zdetronizować tutaj tego naszego mistrza?
Wiesz, tak jak mówimy, tutaj, tutaj wiesz, z faworyta stawialiśmy Jokera w walce ze Słomką i też później, później się przejechaliśmy, czy, czy po prostu wiadomo, że, że opinia publiczna, która, która tak sądziła. Tutaj w przypadku Słomki, Słomki czy, czy Mateusza Kubiszyna, no to nie oszukujmy się, Mateusz jest niekwestionowanym mistrzem Gromdy, od dziewięciu walk niepokonany i, i, i tak naprawdę po raz któryś broni, broni tego pasa, jest pewny siebie, widziałem gdzieś wywiad, wywiad i, i, i czytałem go. Znowu, znowu Kuba Słomka, no nie ma nic do stracenia, tak naprawdę jest zdeterminowany, zdesperowany i, i tak naprawdę też chce sięgnąć, sięgnąć nieba i chce pas, pas zdobyć. Byłem ostatnio w Zakopanem, rozmawiałem z trenerem, widziałem, widziałem Słomkę na, na tarczy. No, wygląda, wygląda całkiem dobrze, no ale wiadomo, walka jest, walka jest walką, ale, ale też ja bym Kuby Słomki nie, nie przekreślał, bo, bo przed walką możemy sobie mówić wiele, ale później walka, walka weryfikuje i ring Gromdy weryfikuje wszystko. Dlatego myślę, że, że dla kibiców, dla nas wszystkich organizatorów je, jest ta niewiadoma, bo kto, kto wygra. Myślę, że znowu pojawiają się sytuacje takie, że, że Mateusz Kubiszyn się przejedzie po Słomce. No i to teraz jakbyśmy to odwrócili, no to przypomnijmy sobie, że, że Joker też się miał przejechać po Słomce i niestety tak się nie stało. Dlatego zobaczymy. Ja myślę, że dla całego widowiska, widowiska jest, jest to naprawdę fajne i, i myślę, że, że tutaj na pewno Na pewno żaden się nie podda. Tutaj nie ma możliwości, żeby któryś się podał. Tutaj będzie walka do, do ostatniego tchu. Ja myślę, że Słomka też wyciągnął te, te wnioski, które, które, które po prostu wcześniej może, może mu czegoś tam brakowało. Teraz pewnie i kondycja, i, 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 i wszystko przerobione, bo myślę, że sztab, sztab jest bardzo skoncentrowany na tej, na tej walce i trener mi mówi, że, że naprawdę jest spokojny i widzi, co się, co robi Słomka. To dlatego jestem przekonany, że tutaj Tutaj nie mamy faworyta. Ja, ja tego faworyta nie wskażę, a wiadomo, reszta się okaże już siódmego marca.